Dzisiaj modliłem się rano fragmentem z Księgi Wyjścia, kiedy naród Izrael zaczął umierać, bo był pokąszony wężami, bo zbuntował się przeciwko Bogu i prosił Mojżesza, aby wstawił się za nimi u Boga. I Bóg wtedy wysłuchał Mojżesza i kazał mu sporządzić węża miedzianego i go wywyższyć, aby każdy, kto na niego spojrzy, on będzie uzdrowiony. I może żyjąc w tym toksycznym świecie, często pełnym nienawiści, braku miłości, wielu innych jeszcze pewnie chorób, w tym świecie żyjąc, trzeba nam spojrzeć na wywyższonego Syna Człowieczego, Jezusa na krzyżu i prosić Go, aby dał nam uzdrowienie, uzdrowienie serc, bo uzdrowienie przychodzi przez uzdrowienie serca. Dobrego.